Nie da rady bez tego filmiku. No jest Wisła. I chmury. I topole i wierzby. Przepiękne te drzewa w tej części. I jeszcze jeden most na Wiśle dzisiaj. A z prawej strony Soła. Dopływ. Soła, Sołeczka, maleńka rzeczka.
To nie jest most.
No już mnie pan tutaj poprawił, że to nie most, to jest po prostu rurociąg nad Wisłą, przeprowadzony estakadą. Ale to Soła bez skuchy, już w swoim ostatnich metrach, w swoich ostatnich metrach. A to już w widłach Soły i Wisły. Jak cieszy widok tych wierzb, jak cieszy niewidok klonów jesionolistnych. Super. No też nie za dużo nawłoci kanadyjskiej. Zdarza się, ale nie jest jej jakoś bardzo dużo. Widzę wał na Wiśle, na lewym brzegu i ja tam.